Proszę na środek te koperty. Ja je ułożę już.
Tak.
Jaki ma pan plan tutaj na licytację? Jaką pan ma strategię?
No chciałbym sprzedać jakąś kopertę.
Ale komplet, czy jedną, czy dwie, trzy?
Może na razie jedną.
Którą z nich?
czterdzieści dwa.
A jaka cena?
Trzy tysiące.
A za tysiąc?
Za dwa?
Zgoda, proszę dwa tysiące. Dziękuję, proszę bardzo. Dwa tysiące jest pana, a koperta czterdzieści dwa moja, tak?
Tak.
Coś jeszcze?
Jeszcze numer sześć poprosiłbym.
Za ile szóstka?
Za trzy tysiące.
Może tak samo za dwa?
Dwa i pół.
Proszę, niech będzie. Dwa i pół tysiąca, proszę. Proszę bardzo, tu mamy dwa i pół tysiąca i szósteczka moja, tak?
Tak.
Czy coś jeszcze, panie Marcinie?
Numer dwa. Może sprzedałbym.
Za ile?
Za trzy tysiące.
Tysiąc.
Dwa i pół.
A może tysiąc pięćset?
Ale wolałbym już za dwa sprzedać.
Zgoda, proszę dwa tysiące. Dwa za dwa. Czyli tak, tutaj dwa tysiące i koperta numer dwa moja, tak?
Tak, tak.
Słucham, bo czuję, że pan coś tu chce zaproponować, tak?
Numer dwanaście może bym sprzedał.
Ale mnie dziewiątka bardziej interesuje.
Dziewiątkę za pięć tysięcy.
Proszę pięć tysięcy do studia. Proszę bardzo. Tu mamy pięć tysięcy i dziewiątka moja, tak?
Tak. Teraz jeszcze bym chciał sprzedać dwunastkę. Da radę ją sprzedać?
A jak pan czuje?
Pewnie da.
Nie da się.
Nie da się.
Bo wszystkie kupiłem tak, jak pan chciał, prawda?
Tak.
Akurat mi to odpowiadało. Dlatego dwunastkę nawet nie pytałem.
A tak z ciekawości, jaka cena byłaby?
Za cztery tysiące ją sprzedam.
Nie.
No to zostawię ją.
Dobrze.
A za ile by pan odkupił?
Mogę wymienić ją. Bo kupować nie chcę.
Wymienić na inną kopertę, tak?
Tak jest.
To zostawię dwunastkę.
Nie wymieniamy się.
Nie, czuję, że tutaj będą jakieś pieniążki.
Na żadną z moich.
Nie.
Proponuję wymienić na dziewiątkę. Pan też mówił, że sentymentalna, prawda?
Ale zostawię dwunastkę.
Dobrze. Dziewiątki pan nie chce, tak?
Nie.
To zobaczmy, co było w dziewiątce. Co mógł pan mieć? Głośno, proszę.
Dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy. Proszę już nie chować. Bo tak, jedenaście i pół, w sumie dwadzieścia jeden i pół, prawda?
Tak.
Zniszczmy tą dziesiątkę, żeby nam tu nie mąciła. Mógł pan mieć dwadzieścia jeden i pół, prawda?
Prawda?
Nadal nie wymieniamy się na żadną?
Nie, dwunastka zostaje.
Proponuję wymienić na czterdzieści dwa.
Nie, zostaje dwanaście.
Dobrze. Zobaczymy, co jest w czterdzieści dwa.
Tak?
Proszę, co pan mógł mieć? pięć tysięcy, prawda?
Pięć tysięcy.
Mógł pan mieć szesnaście i pół. Proszę do niszczarki. Nadal się nie chce pan wymienić?
Nie.
Proponuję na szóstkę tym razem.
Nie.
To zobaczmy, co jest w szóstce. Ile?
Dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy. Czyli mógł pan mieć dwadzieścia jeden i trzydzieści jeden i pół, prawda?
Tak?
Niszczymy, proszę. Nie chciał pan.
I została jedna koperta po mojej stronie.
Tak.
I oczywiście zapytam pana. Nadal pan nie chce wymiany?
Zostaje dwunastka.
Może zróbmy tak. Ja dam panu dwójkę i cztery tysiące, a pan mi da dwunastkę. I będzie element ryzyka. Ciekawie będzie.
Ale w dwójce może być minus.
Dwunastce też.
Nie, w dwunastce nie ma. Przeczucie. Czytam to w pana oczach.
Wymieniamy się?
Nie.
To proszę zobaczyć, co było w dwójce. Chyba że pan wymieni.
Nie. Już zdecydowany jestem. Otworzyć?
Nie będzie żadnej wymiany, tak?
Nie. Zostaje dwunastka.
Dobrze, to nie zaglądajmy do dwójki na razie.
Dobrze.
Żeby trochę tajemnicy zostawić, zniszczmy ją. Za dwunastkę dam pięćset złotych. dwanaście tysięcy będzie na koniec gra, gry na czysto. Bez ryzyka.
Chciałeś cztery.
Wiem, że tam może być duża kwota. Bo to jest mój szczęśliwy numer i prawdopodobnie jest tam duża kwota. Ale to jest ten cień ryzyka. dwanaście tysięcy. Spełniam swoje marzenia. Sprzedam panu za pięćset złotych.
Proszę pięćset złotych.
Trudno.
Proszę bardzo, dorzucam tutaj do jedenastu i pół pięćset złotych. Ma pan dwanaście tysięcy, a ja mam kopertę dwanaście, tak?
Tak.
To mi się podoba. Bo rozsądek, prawda?
Tak jest. Znaczy, zobaczymy, czy rozsądek.
Jako jeden z nielicznych pan powiedział, wolę dwanaście tysięcy niż nie wiadomą.
No bo to jest, są pieniążki na kolejne moje marzenie.
No, nieważne, co tam w tej kopercie, prawda? Ważne, że pan kończy grę mając dwanaście tysięcy.
Tak, nie. Tak jest.
I o to w tej grze chodzi, żeby wygrać.
Pewnie, że tak.
To niszczymy dwunastkę, prawda?
Niszczymy.
Proszę bardzo, proszę.
I co? I super! Wygrał pan u nas dwanaście tysięcy złotych i to się liczy, prawda?
Dziękuję bardzo, tak jest.
Gratuluję, dziękuję bardzo. Do widzenia, proszę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Być może w kopercie numer dwanaście były wielkie pieniądze, ale lepszy rydz niż nic. Także bardzo się cieszę z tej wygranej.